There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.
Siemanko wszystkim, tutaj Lexxus. Witam was na Cheatonie, tak, jesteśmy znowu na Cheatonie. Nagrywamy, e, nagrywamy, co nagrywamy? Nową serię, wracamy do serii z Cheatona. Słuchajcie, no byłem chwilkę A F K. Stwierdziłem, że dobra, otwarcie było wczoraj, wszedłem na serwer, mówię dobra, poawczę na spawnie e, i idę się ogarnąć przed nagraniem. No i wracam i patrzcie, no, ile dostaliśmy rzeczy. Nie wiem, co to robi, ale chcę, żebym yy, to zjadł. Nie wiem, co to robi, więc nie będę ryzykował. Tak, schowajmy sobie to, to. Myślę, że schowam wszystkie tak z rzeczy, bo jest za dużo tutaj koksów. Sobie schowajmy wszystko do Ender Chesta. Naprawdę wam dziękuję za to wszystko, ludzie. Dzięki, dzięki, dzięki. Weźmy sobie tak ze dwadzieścia mięska, lol. Nie wiem, co się dzieje, co się dzieje. Czemu to mięsko jest? Hmm. Nie wiem. To też schowajmy. Aha, my tu mamy jeszcze. To, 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 to. Patyki sobie zostawmy. Flinta strzały też możemy zostawić. Gunpowder. Dobra. Dzięki za trzcinę. Dobra. Jest tu gdzieś guziczek? Czy jest tu gdzieś guziczek? Czy ja muszę się wydostać stąd? Sam nie wiem. Także zobaczymy zaraz. Przebiegnijmy się jeszcze chwilę po spawnie. Tutaj jest portal do Netheru. Tu są świnki, czyli ja nie muszę się martwić o jedzenie i mogę go sobie wziąć więcej. O, czyli tu jest guziczek, dobra. Mamy najważniejsze rzeczy. Także tepniemy się. Oczywiście będziemy tworzyć tu swoją gildię. Gildia będzie nazywała się prawdopodobnie Hard, czyli Hardcore. Coś w tym stylu. A mogę resztę mięska sobie wziąć w takim razie. Dobra. I idziemy się tepnąć. Tutaj dziękuję kolegom, bo to prawdopodobnie oni mi tutaj porzucali te rzeczy, bo stali przy mnie, gdy wróciłem. Dosłownie nie było mnie, nie wiem, koło dziesięciu minut i wszystko to dostałem. Zobaczymy. Dobra, jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Bo ja nie. Ej, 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 ale proszę mnie tu przepuścić.
On nie chce mi dać tepnąć guziczkiem. Halo, halo. <laughs> Halo, halo, o. Dobra, włączmy sobie cheaty. Dobra, to jest ta burza na serwie i cały czas grzmi i mnie denerwuje. Ale trudno. Au. Zjedzmy to jedno mięsko. W ogóle fajne miejsce, tak by the way. A. Co jest? A <gasps> bo to jest takie płytkie. Hmm. Wykopmy trochę węgla. Czyli co? X-ray. I kopiemy, tak? Dobra. Wykopmy tego węgla. Ej, naprawdę czuję się teraz tak jakoś inaczej, nie? Bo tak cały czas graliśmy. Grałem po prostu na hardkorze jako admin. Dawno nie grałem naprawdę w Minecrafta jako na survivalu. W żaden sposób. Także się cieszę, że w końcu będę mógł sobie gdzieś zagrać fajnie. Mimo iż jest to cheaton, to serwer na cheatach, to fajny jest, bardzo fajny na swój sposób. I tutaj każdy ma cheaty, czyli każdy jest równy. Chyba że ktoś mniej lub bardziej ogarnia, jak ich używać. Jeśli ktoś nie ogarnia, jak ich używać, zapraszam bardzo serdecznie do mojego poradnika. Link do niego będziecie mieli w opisie. E, jak zainstalować Huzuni, jak go używać, więc... Dobra, tutaj widzimy jakieś skrzyneczki ze spawnerkiem. Pozdrawiam Gregonatora, który pisze mi tutaj, że mi dał tego donata, więc bardzo ci dziękuję. Jesteś pozdrowiony na odcineczku. A my wkopiemy się tutaj do spawnerka, o ile już nie został splądrowany. Tak, kopię kilofem dirta. Tak bardzo jestem frikilem. Nie wiem jak z tą kamerką, wydaje mi się, że słońce trochę za bardzo świeci mi przez tą roletę, ale zobaczymy na odcinku. Hmm. Myślę, że po prostu zaraz się gdzieś zaszyję. Poza nagraniem sobie wyłączę na chwilkę nagrywanie, zacznę sobie troszkę kopać, nakopię sobie trochę rzeczy i poszukam jakiegoś miejsca na gildię. A ja nie mam miecza, zapomniałem o tym całkowicie. O, to było, to było słabe. Moment. Nie, nie wchodzisz tu. Nie, nie. Fuck. To było straszne, ile ich tam jest? Tu jest creeper. Tu jest szkielet.
To robimy to inaczej. Zapomniałem całkowicie, wiecie co, o broni, nie? Znaczy o mieczu. Nie wiem dlaczego. Zapomniałem całkowicie, żeby sobie mieczyk zrobić cokolwiek. Tyle drewna przecież u góry było i wszystkiego. A tak was zrobię. Zbroja dla kunia. To chyba koni nie można mieć z tego, co mi się wydaje. Ale zobaczymy. Co w drugiej skrzynce? Name tag. A pozbieram wszystkie te śmieci, ale siodło to już mi naprawdę niepotrzebne. Chcę tylko sprawdzić, czy aby na pewno jest stone. <gasps> Czyli można kopać na X-rayu. Jej. Czyli wypada i ze stone'a i normalnie, tak? To git, to mogłem w sumie... To w sumie mogłem zabrać te rzeczy diaksowe, ale... Panie Creeperze, ja bym bardzo chciał, żeby mnie pan zostawił. Dziękuję. I ta woda mi się tu nie podoba. Ale Creeper bardziej. Ha? Co jest z jasnością? Dobra, jesteśmy na górze. Zróbmy tak. Najpierw sobie <laughs> zróbmy podstawowy ekwipunek, tak myślę, bo trochę się zgubiłem. Zróbmy sobie crafting. Tak, bądźmy takimi <laughs> hardkorami, zróbmy sobie crafting. Zróbmy sobie piecyk, przetopmy sobie to żelazo, które mamy. I zróbmy sobie jakiś mieczyk tam. Kurczę, diaksowy może. No, diaksowy. Będzie łatwiej nam się bronić. Od razu najlepiej to zróbmy, bo trochę się zgubiłem naprawdę. Dobra, mogłem w sumie tego Ender Chesta. Kurde, z Ender Chesta sobie zabrać te itemy. Ale nie chciałem. Chciałem być takim frikilem typowym na początku, nie? Hmm, dobra, co ja chciałem zrobić? Chciałem zrobić piecyk jeszcze. Nawet dwa sobie zrobię. Będzie szybciej. Cyk. Postawmy je tu. Co do tekstur paka, właśnie, co do tekstur paka. Jest to mój prywatny tekstur pack jak na razie, ale myślę, że za jakiś czas go udostępnię. Jest to tekstur pack fajny do P V P. Yy, dobra.
Weźmy połowę tu. Tylko tyle mam do przetapiania, serio? Hmm, dobra. Nieważne. Zróbmy sobie daksowy kill-off. I pyk. Mamy już E Q diaksowe. Układajmy sobie. No ja tak nie lubię mieć syfu. To możemy wyrzucić. Kwiatuszka też od kogoś, przykro mi. Zrobimy sobie jakiegoś diaksowego seta. Znaczy nie diaksowego, tylko żelaznego na początek. Jesteśmy na parę hitów tak naprawdę i boję się cały czas, czy ktoś mi tutaj wyjdzie. Mimo tego, że mam cheaty i go zobaczę wcześniej, ale dalej się tego boję. Jakiś samochód jedzie, przepraszam. Czekajcie, ja sobie tu obniżę trochę kamerkę, bo nie słabo było widać. Dobra, mogę zabrać to i to. Piecyki też idą ze mną. Zapomniałem o speedmine też w sumie. On działa tutaj, czy nie działa? Sam nie wiem, naprawdę. Nie wiem teraz co i jak tutaj tak dokładnie, bo dawno nie grałem. Znaczy to nie, nie pamiętam co jak było i co się pozmieniało, czy co zostało. Lecimy tutaj do kolejnych skrzynek. E, ogólnie plan jest taki. Wow, to jest ta świątynia, tak? Tak, to jest ta świątynia dżunglowa, ale ktoś tu chyba był, bo jest crafting. Tak, już się powkopywali te niedobre pieruny. Dobra. Plan jest taki, zdobyć jakiegoś tam seta, jakiś podstawowy w miarę ekwipunek, założyć bazę i więc w następnym odcinku lub jeszcze w drugim lub w trzecim odcinku już będę z ekipą, czyli tam od nas z hardcora ekipą. I zobaczymy wtedy. Weźmy arbuza. Hmm. Tutaj było już dużo ludzi na pewno. Chcę znaleźć fajne miejsce na bazę, zaszyć się, zdobyć itemki na gildię. Mm. I co? I klepać się z innymi, podbijać, szarżować, klepać, nagrywać, wszystko. Dobra. Szukajmy dalej, szukajmy dalej. Ludziska, zresztą nagrania niestety coś się stało, po prostu nie było dźwięku mojego mikrofonu, ale dużo nie straciliście. W tle tutaj widzicie właśnie, jak sobie się zaszyłem, już kończyłem odcinek. Po prostu ch-, chcę się zaszyć, wykopać trochę itemów i dopiero nagrywać dalej. Więc do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Jeśli spodobał wam się ten odcineczek, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu oraz dodaniu do ulubionych, jeśli chcecie. Także trzymajcie się. Pa!